Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny odcinek na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was. A w dzisiejszym odcinku do wygrania będziecie mieli skinka w zależności od tego, ile wbijecie łapek w górę pod tym odcinkiem właśnie. Pamiętajcie, że każdy jeden like to 50 groszy dla Was, więc przykładowo dobijacie 50 lajków, 25 zł skin, 150 i tak dalej. I tak dalej. Oczywiście, jak chcecie wygrać, musicie używać mojego kodu promocyjnego Esteban, który daje Ci 5% do wpłaty, no bo jak mojego kodu nie masz, to nie bierzesz udziału w żadnym konkursie. Musicie o tym pamiętać. No a my mamy dzisiaj 17 koła i tak jak widzicie, na sam start robię bitwę za 10 tysięcy złotych na 4 graczy, widzowie. Tak, słyszycie, bitwa, gdzie w puli będziemy mieli 40 tysięcy złotych. No i mam nadzieję, że uda się taką battle wygrać. Będzie to na pewno ciężka przeprawa, ale zaczynamy dodawać skrzynki i zaczynamy od skrzyneczki Ginolda razy 3, Pevor Nex, Nuclear razy 3, Amar Master Lore, Lore As, też sobie dajmy Chase'a, Windmilla, Mergani Catch, Wronek. No będzie dużo tych skrzyneczek na pewno, Bilioner i wrzućmy sobie cyk i na koniec Big Baller, który może zadecydować, a może nic nie dać. 10 100 zł, 29 skrzynek i robimy tą batę na 4 graczy. Oczywiście dodajemy botów, żeby nie przedłużać. Widzowie, trzymajcie kciuki, zostawcie łapkę w górę, jak chcecie więcej takich posranych i grubych materiałów. No napiszcie w komentarzu, bo mnie to bardzo motywuje do pracy. Jest Crusher, jest Ryan, jest czat. No i zaczynamy. 29 skrzynek, ponad 40 tysięcy złotych w puli. Zaczynamy spoko, ale bot Ryan no jeszcze lepiej, więc zobaczymy. Bot Ryan tutaj no klaruje się taki zdecydowany lider na początku, ale na spokojnie. Oj, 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 no chociaż no bot Ryan tutaj już ma 1000 złotych, to jest właśnie najgorsze i on dropi cały czas najlepsze rzeczy, więc tu już wiem, że z botem Ryanem będzie ciężko, ale lecimy. Przed nami naprawdę dużo drogich skrzynek, no i mam nadzieję, że tutaj będzie jakiś niesamowity profit i bot Crusher trafia Digla za 1200 zł. No tu będzie na pewno grubo. Emerald CZ dla bota Chada. No i my aktualnie mamy chyba ostatnie miejsce, widzowie, i to mi się nie podoba. Ale przed nami ogrom skrzynek. Trzeba wierzyć do końca, trzeba trzymać kciuki. Amar niestety nie dał nic ciekawego. Jest Master, tu może być naklejka nawet za 5 koła. A trafiają Cerku. Cerku 250 zł dla Ryana. No i Ryan. Ryan, Ryan, Ryan. No Ryan, no powiem wam, że obawiam się. Obawiam się tej batli, bo temu Ryanowi jakoś za dobrze dropi. Jakoś za dobrze mu dropi. Okej, no powiem tak. Ja chyba mam ostatnie miejsce. Szkoda, że nie ma underdogów, ale dobra, my wierzymy cały czas.
Okej, okej. Chase. Przed nami, no już jesteśmy w połowie, widzowie, a wygląda to no źle, nie oszukujmy się, wygląda to źle. No ale dobra, cały czas trzeba wierzyć. No jeszcze bot chat tutaj wchodzi do gry. No boję się, boję się tej batli. Okej, dla mnie windmill na pewno, ale to nie jest to, czego oczekuję. Mergani. Mergani niestety nic. No i tu już się zaczynają naprawdę drogie skrzynki. No i niestety bot chat dostaje fuel injectora. No i Wronek. Wronek umie rzucić koskę. No i rzuca, ale niestety nie dla mnie, ale dla mnie no... No dobra. Neptun, Neptun, Neptun. Jak rzucisz rękawicę, to jesteśmy w stanie to wygrać. Trzymajcie kciuki i bot Ryan trafia flipa. No nie, ja już tutaj nie widzę szans niestety, widzowie. Bilioner, no Tiger to Butterfly, może to uratować. Jest oczywiście jeszcze Big Baller, z którego mogą polecieć rękawiczki za 70 koła, ale no nie no, ten bot Ryan, ja już widziałem po jego pierwszych skrzynkach, że on może nas tutaj znokautować. No niestety, niestety, no tu rękawice za 8 koła. Niestety dla nikogo. 29 skrzynek, widzowie. Niestety, no tu już nie widzę szans. No Big Baller, no najdroższa skrzynka, 2000 zł. I jeszcze bot Ryan trafia Poseidona. 2300 zł miałem. Zobaczcie, że underdoga bym wygrał. Ale 22 koła. Dobra, my mamy jeszcze 7 koła. Robię drugą taką bitwę. I to jest najgrubszy odcinek, widzowie, do tej pory, bo tu jest łącznie w bitwach 68 koła, więc musimy tą bitwę zgarnąć. Po prostu musimy tą bitwę zgarnąć, jak chcemy walczyć o coś więcej. Cyk, jeden konduktor i robimy taką battle po prostu. Mniej skrzynek, bo 14 skrzynek. To na koniec jeszcze damy. Na koniec damy nukleara. Może on coś zmieni. 4 graczy. Nie, na dwóch dałem. Dobra, lecimy. Niech jest na dwóch bitwa za 7000. All in, all in. No szkoda, że na czterech. Ciekawe, czy bym wygrał. No nie wiem, nie dowiemy się niestety, ale mamy bota Arnolda, którego w tamtej bitwie nie było. Więc zobaczymy. No, w tamtej na underdogu bym zgarnął, bo leciało mi tragicznie. Tutaj na razie prowadzimy. Na razie dobrze bilioner rzucił. Lecimy z drugim bilionerem. No i niestety tutaj już Arnold wychodzi na prowadzenie. Minimalne. Mamy jeszcze dużo skrzynek, ale zobaczymy. No tutaj tylko 15. Wcześniej było 29, widzowie. Zobaczymy. No niestety obrzyn za obrzynem teraz nam poleciał. No i Neptuny. Neptuny, które potrafią rzucić na przykład AWP, rękawice, Digla. No a też potrafią właśnie rzucać coś takiego. My trafiamy SG553 Buldożera, to jest dobry drop. Hazard Play, przepraszam. Nie Bulldozer, ale podobny jest. Nie wiem, czy Bulldozer jest w ogóle taki sam? Albo nie wiem. Dobra, no Neptun coś nie jest w formie. W ogóle coś dzisiaj te ryzykowne skrzynki nie chcą oddawać.
Ale na szczęście trafiamy kałaszka, ona wupkę. Dobra, gocza, tu serpent, tu serpent. Niestety nikt z nas, no to może być batla, która nawet się nie zwróci aktualnie. Jeśli tu nic nie wyleci, no i niestety. Dobra, glowsy. No glowsy podbijają na pewno wartość, ale dla niego niestety. Dla niego niestety. Okej, drugie glowsy dla mnie, ale to, no to jest 10 zł. Konduktor. Najważniejsza skrzynka. Przegrywamy. Przegrywamy niestety tą batlę. No cóż, taki mój los. Taki mój los dzisiaj. Ja Wam dziękuję za oglądanie. No ładnie, no 15,5 koła. 15,5 koła zgarnął. Cóż, dziękuję Wam widzowie bardzo za oglądanie. Czasami tak bywa, jak się leci all-in. Trzeba też grać z głową. Wygrajcie. Dzięki za oglądanie. No i na razie.